E, Witam wszystkich. E, Przy okazji szesnaście protestów. Em, No, sprawdzam tutaj, jak wygląda temat części. No i baterię sobie na przykład można sobie wy- wymienić pięćset osiemdziesiąt, ale jak e, mamy, zni- z- kurde, zwracamy starą, uszkodzoną, to trzysta złotych to kosztuje, uwzględniając zniżkę, tak, do Apple'a. I robimy to samemu, to wiemy, że jest wodoszczelne, pyłoszczelne, bo damy uszczelkę i tak dalej. Nie to, co w autoryzowanych serwisach czasami to olewają. Wada, trzeba wynająć części, wy- wypożyczyć od Apple'a ten narzędzia, przepraszam, serwisowe. Trzeba, nie trzeba, niekoniecznie. E, No ale zobaczmy tylne szkło przez szesnaście Pro cena i ono, ono niestety nie jest tanie, no osiemset pięćdziesiąt, no ale da się, tak? Powiedzmy, aha, i cena po uwzględnieniu zniżki, a, bo za zwrot też jest sześćset pięćdziesiąt. To może wyjść trochę taniej niż w autoryzowanym serwisie lub podobnie. I pytanie, czy to wymuszenie przez Unię tego self-service jest takie super, czy nie? Jak myślicie, bo generalnie no to i tak wielu rzeczy się nie da naprawić, a aparat na przykład kosztuje absurdalne kwoty, tysiąc trzysta, no. Co myślicie?